Wyobraź sobie, że włączasz radio, a tam relacja na żywo o tym, że Ziemia została zaatakowana przez kosmitów. Brzmi śmiesznie? Ponad 80 lat temu Amerykanie wzięli to bardzo na serio. W samym Newark operatorzy odebrali podobno ponad 2000 telefonów w ciągu jednej godziny. Ludzie pytali, gdzie mogą się schować, dokąd uciekać. Niektórzy pakowali do samochodów całe rodziny i próbowali uciec z miasta. Inni zamykali się w piwnicach z bronią w ręku, gotowi bronić się przed Marsjanami. Na komisariatach dzwonki telefonów nie milkły. Gazety dostawały listy z pytaniami, czy to naprawdę się dzieje. Konkurencyjne stacje radiowe próbowały uspokajać naród, powtarzając w kółko: to tylko fikcja, Ameryka nie upadła. Ale panika, choć lokalna i z pewnością nie tak wielka, jak potem opisywała to prasa, była prawdziwa. Bo to właśnie prasa zrobiła z tego sensację stulecia.